To troszkę mało. Także cześć, witajcie przy Boszu w kolejnym odcinku. Dzisiaj jedziemy sobie polatać w terenie kładzisem i cykłoczkiem. Ja chcę wam trochę pokazać, jak to wygląda jazda. Eee, jedzie z pierwszej kamery, jak ja to widzę. Chyba tak troszeczkę sprzęgło to. A może i nie do podregulowania. Może się mi tylko wydaje. Wiecie, zrobili mi taką piękną drogę. Tak więc dojazd do terenu mam... A, zespół ma idealny. <laughs> A, to coś tu dzisiaj jeździł, widzę. Tak więc nie będę chyba pierwszym w terenie. Ale chłopaków na razie nie ma. No ogólnie jest to taka ekipa u mnie się zrobiła, która jeździ. No ja tu dynię na środku. Ekipa, która jeździ też w terenie. O, widzę, że to pole zaorali. Ale na szczęście tego naszego tutaj jeszcze nie. O, to jeszcze nie tędy, może za szybko. Tędy się wjeżdża. <laughs> Ogólnie w kładzie zrobiłem sobie taką osłonkę. To wam gdzieś rzucę screeny. Wiecie, zdjęcia. Jak to wygląda. Poprzednim razem gdzieś się tylko oberwałem. A wiecie, kład pod takie podjazdy to sobie radzi bez najmniejszego problemu, tak samo tutaj. I cyk, jesteśmy na górze. Ogólnie to pole Boszu w lecie uprawia. Czekajcie, sobie szybko otworzę. No, ogólnie ciepło. <laughs> Jak to mój teren. I to wygląda dobrze. Wiecie, tu mam taki sobie fajny teren do pośmigania. O, tu butelka jest na środku. To już ją stąd zabierzemy, wiecie, na takie butelki to ja nie chcę wjeżdżać. No to rzucimy. Może nie spadnie. O!
No i tak się tu Boszu w terenie bawi, tak? <laughs> Dobra, tu sobie nawrócimy. No, chyba mam mniej powietrza jednak w jednym kole. Bo troszkę mi kierownicą ściąga. No, no, jakby ktoś powiedział, że taki kład sto dziesięć sobie nie radzi, to proszę bardzo, no. Jak najbardziej sobie radzi. O, nie oberwałem kamerki chyba nie. Huh. Powiem, trochę męcząca jest taka jazda. <laughs> O, widzę, nam Jamek konikiem sobie jedzie, tam daleko. Nie wiem, czego widzicie, pewnie nie. Ale mimo, że męcząca, to naprawdę daje frajdę. O, <laughs> na dwa kółka mi dało. To jest ten właśnie wyjazd taki niewygodny, bo przechyla się człowiek w drugą stronę. No, kółka grzebią, a nie chce wyjechać. A prawie porównym. Chyba w tym kładzie jedno co to właśnie... O, trzeba uważać, bo kierownicę pan masakrycznie wyrywa. Niestety, ale w tym kładzie tak to jest. Nie wiem dlaczego w sumie. No troszeczkę sobie nie zejść ta kierownica ogólnie. I tu trzeba naprawdę tą kierownicę bardzo mocno trzymać, żeby nie zaliczyć jakiejś poważnej gleby. O! Nie tak, Boszu. <laughs> Te chwilę nie jeździłem. Z parę dni, a parę dni. Prawie tydzień jakoś jakąś gałąź rozjechałem.
I już nie pamiętam, jak się jeździ. No, tu na dół nie chcemy. <laughs> Czy to jest taka przepaść, to by fajnie było wyciąć to, tylko muszę się pierwsze dowiedzieć, czyje to jest teren. Nie, czy nie chcę komuś tak tutaj dewastować bardzo. Wiecie, to, że sobie tutaj jeżdżę po terenie, który nie jest zagospodarowany. Normalnie tu krzaki rosną. Wiecie, jeszcze coś innego jest. Czekaj, czy ja tędy jeździłem? Kurczę. No chyba nie tędy. <laughs> Ale w sumie fajny przejazd też. Bo nie wiecie, tu mamy też taki fajny teren. O! Takie fajne podjazdy. O! Domyśliłem się. Czyli jednak osłona, którą zrobiłem. Coś tu jest chyba za nisko. No, zgadza się, tą osłoną przejechałem. A też troszkę go tu narzucimy. Jeszcze raz tu wyjadymy. A właśnie minus tego kłada. Jest strasznie niski. I takie rzeczy trzeba rozpędem przejeżdżać. To mamy fajny zjazd, podjazd. Nakłada. O. Ten podjazd tu nakłada jest strasznie stromy. No już miałem tutaj rolkę. <laughs> Tam zresztą też, którą widzieliście na poprzednim filmie. I naprawdę tu jest, no jest stromo, tak? Nie jest to długa górka. To jest króciutka, no kurczę, ona nie jest wysoka, nie jest długa. Ale jest stromo i ten kładem, wiecie, crossem nie ma problemu. Wyjedziesz tu na raz. Kładem jest ten problem, że w szczególności, że kierownicę mi poderwie, bo to jest nierówno, ten podjazd. I idę w jedną lub drugą stronę. Podobnie z tamtym wjazdem, tamten jest łagodniejszy, ale dłuższy. Tu nie próbowałem chyba pod niego jeszcze wjeżdżać, tylko zjeżdżać. I tak samo tam też pod skosem jest wyjazd i, i kładem to już, no niestety, po taki podjazd sobie nie podjadę. No i wszystko to jest bardzo fajny teren do pośmigania. W szczególności ten odcinek tutaj lubię. A wiecie, takie ciśnięcie kładem pod góreczkę, na trapezie. Para zakrętów, kropeczka, o, która mi szybko właśnie zamknęła. No, zakręt w lewo. No i tu bardziej takie dziury. <laughs> I tutaj ten przejazd techniczny, na którym trzeba uważać, żeby się o, nie przewrócić do przodu, bo wjeżdżamy w dołek. No i tak samo tutaj taki, no minimalnie techniczna góreczka. Ale to taka mała, na której szybko nie pojadę. No bo jak widzicie, kierownicę Jest w stanie bardzo łatwo wyrwać w tym kładzie. No niestety. Nie jest ten kład jaki jest, ale, <laughs> ale i tak daje mnóstwo frajdy. No niestety nie widzicie, jak ja się na tym kładzie gimnastykuję, żeby to sprawnie przejechać. Ale jest to, powiem wam, nie, uff, nie lada gimnastyka. Oj, moje ręce odpadają. <laughs> Uff. No, tak, myślę tyle taki materiał. Ja wam pokazać, jak się tutaj Boszu bawi w tym terenie. Nie jest to nie wiadomo co, ale tak jak mówię, wytłuc się, wymęczyć, nabrać trochę energii potem. Super, polecam. <laughs> Niby wiecie, kład sto dziesięć, ale naprawdę tyle, ile frajdy mi daje, to... To nigdy nie sądziłem, że zakup za dwieście złotych, bo tego kłada kupiłem za dwieście złotych. Weźmy go tu na chwilę. Do tego kłada dałem dwieście złotych, tak? Czekajcie, zobaczę, czy ta kamerka jest, jest. Dołożyłem do niego nowe opony, cztery, zresztą widać. Wiecie, ten protektor tutaj jest solidny. Wiecie, jest, ma co gryźć. Z przodu tak samo. Oczywiście powietrze Boszu dobija. O, jakiś luz to jest. Powietrze dobija mało, żeby wiecie, ta opona pracowała, wgryzała się dobrze. I co, za opony dałem chyba sześćset złotych. Yy, zrobiłem mocowanie silnika. Znaczy teraz ktoś powie, Boszu, bo tu ci się nakrętka odkręca. Tak, ona się to odkręca, ale druga trzyma. Wiecie, to jest kontra, która <laughs> nie kontruje. <laughs> I co, nowy gaźnik, który był moją fanaberiem tak naprawdę, bo nie chciałem starego gaźnika gdzieś tam naprawiać. Kupiłem nowy, kurde, sześć dych czy tam pięć. Nie majątek. Eee, chłodniczkę sobie oleju teraz dołożyłem niedawno. Nie wiem, tam widać z przodu. Sobie siedzi. Jest na takich, wiecie, zwykłych wężach do oleju. O, tutaj to może lepiej widać. No sobie jest chłodniczka. Powiem wam, robi robotę ta chłodniczka. Zobaczmy, czy ona nie jest brudna. Nie, no na razie jeszcze nie. Robi robotę i do takich sprzętów polecam. Chociaż i dołożyłem sobie lampeczkę. Taką jak u siebie w moto mam.
No, jak to włączyć tak? O, w tę stronę, o. Świeci, ale po oczach jarzy. Świeci. <laughs> Naprawdę, w nocy jak mi przychodzi gdzieś wrócić, gdzieś podjechać, to jest super, wystarczająca. Kosztowała trzydzieści chyba pięć złotych, czy trzydzieści sześć. No i co tu dokładałem? To są zębatki, tutaj przedniej, zębatkę przednią oczywiście jak najmniejszą, żeby on miał jak najwięcej mocy. Słuchajcie, Boszu sto kilo waży, więc <laughs> musi to jest kranik, który właśnie dzisiaj widzę, oberwałem. E, czy taki kranik za dziewięć złotych to się nie dziwi, ale to się oberwało. No, taki potrzebny, niepotrzebny ten kranik, ale jak wiecie, zostawiam na parę dni, to lepiej, żeby sobie paliwo nie uciekało. E, klocki hamulcowe nowe. E, a, napinacz łańcucha. No i w sumie tyle. No i teraz tą osłonę robiłem, wiadomo, ale strasznie widzę nisko jest, mogę ją jednak, jednak będę musiał troszeczkę przerobić, bo da się ją przerobić, żeby była wyżej. Ale tak stwierdziłem, że zrobię jak najdłuższe mocowanie, żeby w razie czego mieć regulację, a jakby zrobił krótsze, to bym nie miał. <laughs> To więc sobie też to poprawię. Ale przynajmniej się teraz ślizga, a nie uwadza. Przedtem to było taka tylko, wiecie, taki drucik, który, który wszystko uwadzał. No i co? No i chyba tyle, więcej tu nic nie dokładałem. Jakoś tam wiadomo, fajkę, świecę, takie rzeczy podstawowe. No i akumulator, o tak, jeszcze akumulator kupowałem. I powiem wam, ten kładzik tyle ile frajdy daje to. To poezja, naprawdę. <laughs> Także no, jadę jechać, <laughs> jadę jechać, jadę katować go dalej. No i co, z wami się żegnam, także na razie, leją i do zobaczenia w kolejnych filmach. No. <laughs> To, to, to.